Cześć, witajcie na naszym kanale DadSon kropka p l. Dzisiaj sklep z Fortnite'a. A zanim zaczniemy, e, konkurs na V-Dolce już się zakończył i nagrodę niespodziankę, więc wyniki będą jutro. A przed nami będzie kolejny konkurs, ale możecie sobie zdecydować, o co będziemy grali. Czy V-Dolce, Paysafe Card, czy może Brawl Stars, czy może nagrodę niespodziankę tylko. Wszystko macie na kanale w dziale społeczności. No dobra, okej, zanim zaczniemy jeszcze zostaw suba, DadSon kropka p l, wesprzyj twórcę. Ok, lecimy. Na samej górze zestaw N F S C S, który już jakiś czas sobie siedzi. Myślałem, że to zniknie już dzisiaj, a nadal jest. Dalej mamy charakterystyczny styl, mamy ciszę do wyboru w dwóch wersjach kolorystycznych. Rozdział drugi, sezon pierwszy, ciszy przeciwników, cisza. Ciszy mamy też oczywiście, no escape nie działa, nie wiem co z tym escape'em. Czarnopiasiasty, czarnopasiasty plecak w dwóch kolorach. Dostępny, zobaczcie, też tak macie, no ej, no nie, nie działa po prostu, nie wiem co się stało. O, raz działa, raz nie działa, dobra. Cichy cios, kill off, czyli do ciszy, zestawik. Taki łącznie tysiąc siedemset będziemy mieli za, za całość chyba tak naprawdę. No oczywiście lotka, bo jeszcze kiedyś kojarzę, że była lotka w ciszy, tak mi się wydaje. Dobra, pnącze. Pnącze to kill off. Mamy mucho lotkę do mucho łapka. To jest muchołapek. Nie kojarzę w ogóle tego pana, więc on na pewno, na pewno przez trzy cztery miesiące nie był w sklepie, więc jakaś z sezonu czwartego nowa postać, która no nie kojarzę w ogóle. Przewrotnie chwytliwy, przewrotnie chwytliwy. Mój Jezus, jeszcze się nie obudziłem, ale jest dziesiąta. Nie mogę teraz. Rozdział drugi, mamy tu też muchołapek, plecak. Escape nie działa, nie wiem co jest. Dobra. Punkt łamania. Emotka. To dalej, dalej świetny wygląd, nowość.
Mama on my hood, I look fly, I look good. You
Dalej czacha. Czacha jest dwóch wersja, jedna jest zablokowana. Ukończ wyzwanie czachy musisz zrobić. Do tego masz wersję zadania czachy i masz jeszcze plecak, torebka czachy. No fajny masz plecaczek. Dalej, rozbijacz czachy, czyli taki kilofik. Dalej sekret i mistyfikacja, oni ostatnio byli w sklepie, więc lecimy dalej. Co tutaj jest? O, ptaki, znowu z jednej ptaki za dwa tysiące sześćset wróciły do sklepu. Mamy tu flaminga, mamy tu plecak do flaminga, mamy sierżanta Drake'a, mamy kwiatówkę, plecak, mamy papugę, mamy oczywiście plecak ptak, ptak i mamy jeszcze kosmiczny kilofo, dziób, dziubr, dziubr.
Oczywiście możecie kupić sobie oddzielnie. Dalej Drakon, pakiet Wojownicy Promenady, to już było, nowość Ratownik Szczepan, Marshmallow też wrócił do sklepu. Moment, co coś przyleciałem? Nie, okej, Marshmallow jest też w sklepie, Marsza Metallica. Dalej odpal silniki. Czyżby to był koniec, jeśli chodzi o jakieś rzeczy nowe w sklepie? Burger, tak, chyba latarnia. Ekipa Fortnite. Dostępna, e, poziomy, karnety. Mamy letnie legendy. O, znowu Marvel, Wojownicy Królowie, tysiąc sto siedemnaście złotych. Dalej pakiet Karmazinowy Strażnik, Urodzona Wodowniczka, Operacja Barwy i Set Sen Mecz. Dobra, to wszystko, co mamy w sklepie, widzę. Więc dzisiaj moim zdaniem najlepsza rzecz to jest ten pan od muchołapek. Mega fajne, podoba mi się. Już się tak rusza. Więc piszcie w komentarzach, co wam się najbardziej podobało i wejdźcie na społeczność, for, społeczność kanału DadSonPL i wybierzcie, co chcecie, o co chcecie grać. Dobra, no to wszystko w dzisiejszym odcinku. Na razie. Elo.